Cześć kochani, niespodziewanie witam Was w kolejnym filmie z budowy w The Sims 4. W sumie dla tych, którzy śledzą streamy, to był spodziewany odcinek, chociaż już od momentu, w którym nagrywałam to na streamie, to też trochę czasu już minęło. Ale w końcu to zmontowałam i oto jest. W sumie chyba pierwszy na kanale dom startowy, chociaż już kiedyś budowałam, ale z modami i, że tak powiem, budowanie z modami nie oddaje domu startowego, dlatego że te wszystkie rzeczy z modów potrafią być mega tanie i dom jest w pełni wypełniony. A tutaj no skupiłam się na bryle, żeby bryła była w miarę gotowa do tego domu startowego i wiadomo, wnętrze ucierpiało w trakcie właśnie wydawania na bryłę. Wiadomo, pieniędzy mało zostało z tych 20 tysięcy i no kupiłam po prostu to, co niezbędne. Ale starałam się, żeby właśnie była możliwość rozbudowy tego budynku, jakby wiadomo, uzupełnienia tego, co brakuje przy tym, jak się zarobi już pieniądze. Ja na przykład pograłam w tym budynku trochę na streamie i po tym, jak już zarobiłam jakieś pieniądze, to pouzupełniałam różne rzeczy, głównie w sypialni. Pododawałam szafki wiszące, imitujące szafy. Polecam wykorzystać do tego też na przykład szafki kuchenne, bo równie dobrze szafki na ubrania mogą wisieć nad łóżkiem, prawda? Wykorzystałam też te meble takie z ubraniami, takie użytkowe faktycznie, z któregoś dodatku. Ogólnie wszystko, co tutaj widzicie, jest bez modów, ale jest mnóstwo rzeczy z różnych dodatków, pakietów i tak dalej. I właśnie jak pograłam sobie trochę w tym budynku, to też przy tym jak zarobiłam, powiększyłam sobie trochę budynek. Po prostu złapałam za ściany kontenerów i wzdłuż tej dłuższej ściany po prostu okratkę powiększyłam, także jest możliwość rozbudowy w razie czego i powiększenia tego. Mało tego, jakbym pograła dłużej i na przykład pojawiłoby się jakieś dziecko na parceli, to żeby był dodatkowy pokój, to wydaje mi się, że na spokojnie można by było w przyszłości dobudować trzeci kontener na górze i na przykład opcję wejścia, dostania się tam na przykład drabiną i zrobić na górze taki właśnie pokoik dla dziecka, czy cokolwiek innego, jakieś dodatkowe biuro. Później jak już miałam pieniądze, to zrobiłam sobie a la biuro w jadalni tak naprawdę, bo przy tym barku po prostu postawiłam sobie laptopa, ale wiadomo, możliwość powiększenia, możliwość dobudowy w tym akurat domu jest. I ogólnie jak śledzicie mnie już od dawna, to wiecie, że ja to jestem taką mega fanką stylu industrialnego i w sumie już był kiedyś na kanale, właśnie było podejście do domu startowego, ale tak jak mówię, z modami, ale też było podejście do domu w kontenerze, ale też z modami. I chciałam zrobić właśnie drugie podejście i może tym domem startowym rozpocznę jakąś taką serię, która oczywiście będzie rozwleczona w czasie maksymalnie, ale serię właśnie domów startowych, dlatego że no ja od urodzenia Mikołaja nie mam za specjalnie dużo czasu, żeby jakby jednorazowo przysiąść na długo do streama. Moje streamy to wieczorne, maksymalnie do 4 godzin, a budowy naprawdę dużych budynków potrafią trwać o wiele dłużej. Ale tak sobie myślałam właśnie, że domy startowe są fajną opcją, szybko się je buduje i pomyślałam, że właśnie w ramach streamów mogłabym nagrywać właśnie budowę i meblowanie domów startowych i potem z czasem zmontowanie tego po prostu na YouTube'a, więc gdzieś tam od czasu do czasu może coś się pojawi. Tak samo z meblowaniem. Meblowanie na przykład apartamentów też mogłabym kontynuować, bo w sumie w zeszłym roku, nie w zeszłym, pod koniec 2021, to już bardzo dawno było, wrzucałam właśnie apartament też meblowany na streamie. Muszę do tego wrócić. Jak będę miała ochotę właśnie gdzieś tam się powyżywać kreatywnie, to odpalać takiego streama z tego wyżywania się kreatywnego z możliwością właśnie zmontowania filmu na kanał. Myślę, że jest to do zrobienia, ale tak jak mówię, czasu jest mało na streamowanie, a co dopiero jeszcze na montowanie na YouTube'a. Do tego wszystkiego jeszcze w międzyczasie nagrywamy vlogi na nasz drugi kanał, bo chyba tutaj akurat jeszcze nie wiecie, na tym kanale się o tym jeszcze nie dowiedzieliście, oprócz osób, które oczywiście śledzą streamy, to założyliśmy z Danielem i z Mikołajem, czyli z naszym synem, osobny kanał na YouTubie, gdzie właśnie wrzucamy vlogi, podcasty, jakieś tam różne rzeczy dodatkowe, takie naokoło życia codziennego. Ale oczywiście no, ja nie mam za specjalnie czasu na montowanie, tak jak już powiedziałam, dlatego tak rzadko cokolwiek się tutaj pojawia, chociaż teraz zaczęłam być aktywna w shortsach i są tam shortsy z różnego materiału, wiadomo, ze streamów, z różnych gier, również z Simsów. Też będzie się parę rzeczy pojawiało, także no, zapraszam Was również na zakładkę shortsy i zapraszam Was na nasz kanał. Na nasz kanał nazywa się To My. Jak wpiszecie sobie w wyszukiwarkę, to powinno Wam wyskoczyć. Jak nie, to To My Chudzikowie, to już chyba w ogóle powinno wtedy wyskoczyć. Mam nadzieję, że wyszukiwarka YouTube'a aż tak bardzo nas nie zignoruje <laughs> po wpisaniu takiego hasła. No i co? W sumie to tyle. Więcej chyba nie mam do dodania na temat tego budynku, więcej nie mam do dodania na temat filmów na kanale, tak mi się wydaje. Chyba nie. Także ja bardzo Wam dziękuję za to, że przyszliście. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, ewentualnie subskrypcję, jeśli nie subskrybujecie. I do następnego!